Dzień dobry, proszę bardzo. 5 smaków, kurde. 5 smaków, teraz mamy zupeczkę elegancko, tak, zupa błyskawiczna, 5 smaków, o smaku takim właśnie, 5 smaków aż. Numer 1 w Polsce to jest tak jak poprzednie zupki, bo chodzi o Vivona ogólnie, o lekko pikantna, no ciekawe czy lekko pikantna, nawet lubię lekko pikantne rzeczy. Tak, nudelsy to są, no pięknie, ładnie, wszystko ładnie widać, o tu jakiś naklejony skład, naklejony widzę, bo nie wiem dlaczego coś się im chyba nie zgadzało, albo partia wyszła jakaś nie taka, czy coś. No, taką energię mamy z tej zupeczki, a tak to się ją przyrządza właśnie tak. No i co? No i będziemy ją tentegować. O, proszę bardzo, troszkę pognieciemy, trochę pobijemy, pouderzamy elegancko, żeby ją pokruszyć tak jak trzeba, w dobrej konsystencji, żeby była. No i otwieramy, proszę bardzo, no, elegancko. I wsypujemy, tak, właśnie w ten oto sposób wsypujemy do talerzyka sobie, elegancko, tak, i wysypujemy wszystkie te pierdoły, jakie tam się znajdują w tym to. Tak, tak, elegancko, co do kluseczka, żeby nic się nie zostało, nie zmarnowało, bo to jest każda setna energii, które komórki w naszym organizmie potrzebują tej energii chemicznej, bo te kluski nie są super jakieś zdrowe. Podobno w wosku są obtentegowane, ażeby coś tam. Także super, super, no ale nic, ale nic. Tak, bierzemy sobie saszetkę z sosikiem, wytrzepiemy, żeby nam się na palce nie wytentegowało i otworzymy i obspermimy elegancko nasze kluseczki. Tak, oto w ten oto sposób, o właśnie tak, tutaj się tak dobrze to wysrawszy. Sprawdzałem, czy sobie czasem przypadkiem palców nie ubrudziłem, ale na całe szczęście nie. O, co do kropelki. Bardzo dobrze. Wyciśnięte. A teraz przyszedł czas na przyprawy sypkie. No tak, tak. Zupa base, tak, zup base, tak, baza zupki. O, i wsypujemy elegancko na ten sos, czy jak to tam, tak, olej, tak, żeby tak. No. A teraz bierzemy sobie tak, ruszymy łyżeczką, nastawimy wodę.
I zalejemy oczywiście naszą zupeczkę pyszniutko, ładniutko, fajniutko. A co do tej zupy jeszcze powiem, że zupka fajna, bo bardzo aromatyczna. W smaku to takie 5 smaków to troszkę wszystko zmieszane, ale mimo wszystko nie najgorszejsze. Zjadable, dobre nawet. No już zalane, teraz sobie przykryjemy to talerzem, ażeby doszło dobrze, <laughs> hehe, doszło. No i bierzemy sobie telefonik, ażeby czas nastawić, żebyśmy czasem nie zapomnieli. O właśnie tutaj startujemy, startę, o proszę bardzo, czas wystartował, 3 minutki standardowo jak to w każdej zupce. Aż dziwne, że to aż tylko 3 minuty potrzeba na każdą zupkę, no ale nie będę dochodził, <laughs> hehe, dochodził. No i już czas nam minął i zobaczmy, jak to wszystko, kurde, w środku nam wygląda. No bo coś musi to jakoś wyglądać. No, zdejmujemy sobie talerzyka i patrzymy, co to się dzieje. O, no praktycznie bez zmian, standardowo, bez zmian nasze kluseczki, zupeczka jest zrobiona. No bo, no gdzież to po 3 minutach, ale wybełtamy wszystko, wymieszamy, żeby tak jakby się wszystko równomiernie rozprowadziło i było git good ogólnie, nie? Proszę bardzo, bełtu, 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 bełtu. Jak dla mnie to jest taka za rzadka, ja nie lubię jeść takich rzadkich, a poza tym to jest za gorące, więc no musi swoje odczekać. O właśnie gorące. O właśnie gorące, no gorące. No gorące, no, nie, dziękuję, trzeba poczekać. No i sobie czekamy jakiś czas. Widzicie, jak to wszystko się ładnie wsiącha, cała ta zupa wsiącha się w kluseczki albo wyparowuje, dzięki czemu <clears throat> smak tej zupki robi się bardziej intensywny niż tak jakby ją wpierdzielać zaraz gorąco. A poza tym, no wpierdzielać gorącą zupę, gdzie tu smak czuć, jak ci język poparzy, nie? O tu proszę bardzo, jak ładnie kluseczki nam puchną. Normalnie to się robi coraz bardziej apetyczne, że takie, no fajne, fajne te danie się robi, a nie takie, no taka woda z jednym kluskiem. Ale fajnie, fajnie, fajnie pokazuje to, jak to się wszystko tak wsiącha elegancko i w ogóle i w szczególe. No, nawet bardzo ładnie wygląda ta zupa, że nie jest jakaś taka biała, tylko taka brązowa. Nawet trochę jakby mógł powiedzieć prawie jak mózg wygląda, chociaż mózg jest bardziej różowy. No, ale już zaraz nam się przyjdzie pora na wpierdzielanie, czyli teraz. Tak, wszystko ładnie gotowe.
No, zamieszamy jeszcze raz, żeby ładnie wszystko było ten wymieszane. Już te kluseczki są takie bardzo sprężyste, takie napuchnięte, fajnie tym <laughs> wodą i wywarem przeźnięte. O, jak ładnie mieszam sobie tą zupeczkę. Elegancko, fajnie. No i można już powoli sobie ją wpierdzielać. Tak, swoje waży, bo kluseczki z wodą ważą, no i wpierdzielamy. I raz, i dwa, i trzy, i pięć, i 10, tak, szybko wiosłujemy. No, zupka, co do pikantności, to jest no taka, no lekko pikantna, to bym powiedział, że nawet mniej niż lekko pikantna. No ledwo co czuć tą pikantność, ale daje zupce taki, no, swój smak, nie? Że bym powiedział, jest dobrze przyprawiona, kurde. No już, patrzcie, jak szybko wpierdzielam, to znaczy, że dobre. No, elegancko, już wszystko zjedzone. No, zupka bardzo ładnie pachnie. Co do smaku, to smak spoko smak, chociaż ładniej pachnie niż smakuje. Bo smak to jest taki wymieszany i w ogóle i w szczególe, ale ogólnie to dobre. Że no spoko zupeczka, spoko zupeczka i jest okejka. No także dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnym filmiku. Elo.